Na co przeznaczasz swój życiowy czas? Jak bardzo planujesz jutro? Jak często wspominasz wczoraj? Czym się martwisz, a co sprawia ci radość? Kiedy strach zagląda ci w oczy, a kiedy przeżywasz chwilę beztroski? Tak rzadko jej doświadczamy, a ona jest w ciszy i czeka, aż ją dostrzeżesz. Chwila, ta obecna, czeka, aż zobaczysz, że jej zwykłość jest cudownością, że to w jej pozornej szarości jest cała paleta barw, emocji, których doświadczasz, by zgłębić jedyną prawdę, niezależną od opinii. Tą prawdą jest istnienie chwili. Jak często uciekasz w świat umysłu od odczuwania tego, czego właśnie doświadczasz? Co jest dla ciebie ważne w życiu? To, co było? To, co będzie? Czy to, co jest? Zwolnij tempo, zatrzymaj się i bądź. Medytuj codziennie, ale w działaniu. Kiedy pracujesz, gotujesz, kiedy płaczesz i kiedy się śmiejesz. Nie uciekaj w świat umysłu przed zrozumieniem tego, o czym twoje prawdziwe ja nieustannie ci przypomina. O chwili, o tej obecnej. Nie daj się więzić pamięcią w przeszłości i nie pozwól, by przyszłość zasłoniła ci to, że życie jest teraz. Kiedy czujesz, a nie myślisz, kiedy wierzysz, a nie wątpisz, kiedy zdajesz sobie sprawę, że to twój własny umysł zabiera ci to, co najcenniejsze. Doświadczanie każdej chwili, jednej po drugiej, w pełni, z uważnością, w spokoju.
Wszystko, co jest ci potrzebne, to docenienie chwili. Nieważne, jaka jest. Po prostu jest. Przyjmij ją z uśmiechem. Także wtedy, gdy przynosi łzy. Duchowość jest w chwili. Nie uciekaj przed nią do świata umysłu.